PEGI szesnaście.
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork.
W Bośni straciłem czterech najlepszych kumpli. Atak rakietowy. Wartownik zaspał na posterunku.
Hej, nie zasypiaj! No! Hej! Tylko mi nie umieraj! Hej! Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? No człowieku, trzymaj się, trzymaj! Wiecie, co to takiego? Radioaktywne! To dobry pomysł? Nie mamy wyjścia!
Nic z tego nie będzie. O, zawraca. Mamy przejebane!
Kryć się! Szajbus, zabezpieczyliśmy bombę atomową. Eee, możliwe, że jest ich więcej.
Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego. Nie jakieś tam pitu pitu.
Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.